Medytacja jest zajęciem, w którym jesteśmy tu i teraz z tym, co jest tu i teraz. Jeżeli akurat to coś to jest na przykład nasze życzenie, nasze pragnienie, coś, na co bardzo mamy ochotę i co czujemy w ciele. Dzień dobry, witam na moim kanale Po prostu Medytacja. Mam na imię Izabela, jestem autorką książki o medytacji, dzielę się z Wami moim doświadczeniem medytacyjnym, staram się medytację przybliżyć i ułatwić jej praktykowanie. I czasami prowadzę również medytację. Zróbmy sobie medytację na tym, na co mamy ochotę, co czujemy akurat, że chciałybyśmy mieć. Czyli zróbmy sobie podarunek, prezent, coś, co sprawiłoby nam wielką przyjemność. Jeszcze tego nie mamy, może chciałybyśmy to mieć, może czekamy, że znajdzie się to pod choinką, ale zanim to się zmaterializuje, zrealizuje, to pozwólmy to sobie poczuć. Poczuć całą sobą, całym naszym ciałem, ponieważ nasze ciało jest również pewnego rodzaju przekaźnikiem, nadajnikiem tego, co w nas się dzieje, czyli również tego, jakie mamy życzenia. I jeżeli my to pragnienie, to życzenie poczujemy i zwrócimy na to czucie uwagę, to ta informacja zostanie przekazana, wysłana do całego wszechświata materii. A my jesteśmy częścią tego wszechświata. Nasz biologiczny byt tutaj jest materialny. Jesteśmy częścią tej ciągłej, nieustająco przepływającej energii materii. I jeśli się dobrze skoncentrujemy na tym naszym pragnieniu, jeśli je dobrze poczujemy, to może się okazać, że to właśnie jest to, czego potrzebował wszechświat, aby to nasze życzenie, pragnienie zmaterializować. To może być bardzo niewielka rzecz, jakiś prezent pod choinkę albo coś większego. Zaczynamy więc. Usiądź wygodnie, tak, żebyś poczuła, że jesteś bezpieczna. Masz kilka minut czasu na to, żeby być w swoim własnym towarzystwie, żeby wsłuchać się w siebie, w swoje własne pragnienia. Zamknij oczy Skoncentruj się na swoim oddechu, to znaczy poczuj, w jaki sposób powietrze wpływa do Twojego ciała. Poczuj, jaka jest temperatura wdychanego i wydychanego powietrza. Zwróć uwagę na swoje nozdrza. To jest kierunek tego powietrza, jaka jest temperatura. Może towarzyszą temu jakieś impulsy, łaskotanie, drgnienia. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I teraz poczuj czubek swojego języka. Czego on dotyka? Czy kontaktuje się z górnym podniebieniem? Poczuj wewnętrzną stronę prawego policzka, dolne zęby, wewnętrzną stronę lewego policzka. Poczuj całą jamę ustną. I jeżeli Twoja komentatorka, Twój myślący umysł zaczyna coś opowiadać, przychodzić z jakimiś spostrzeżeniami, opiniami, to powiedz: dziękuję, nie jesteś mi teraz potrzebna. I przenieś całą uwagę z powrotem na swoją jamę ustną. Poczuj usta, dolną wargę i górną wargę. Teraz przenieś uwagę jeszcze raz na nozdrza i na cały nos, aż do jego nasady, do punktu między brwiami. Poczuj ten punkt. Teraz przenieś uwagę na prawą brew, na całe prawe oko, na powiekę, która to oko zamyka i zwróć uwagę, co widzisz. Nie opisuj tego, nie doszukuj się form, po prostu patrz. Przenieś uwagę na lewe oko, przenieś uwagę na lewą brew i z powrotem na punkt między brwiami. Przesuń uwagę w górę i poczuj punkt na środku czoła. Rozprowadź swoją uwagę po całym czole. Poczuj, czy jest suche, wilgotne, pomarszczone, napięte. Niczego nie opisuj, cała Twoja uwaga jest zwrócona na odczucia, na wsłuchiwanie się w impulsy, drgnienia, zmiany temperatury, które są językiem Twojego ciała. Poczuj czubek głowy, czy tam jest jakiś nacisk, napięcie, może jakaś niewygoda.
Zwróć uwagę, w jaki sposób te symptomy objawiają się, co czujesz. Przenieś uwagę na tył głowy, na całą skórę pod włosami. Poczuj prawe ucho, jego temperaturę, jakie dźwięki do niego dochodzą. Przenieś uwagę na lewe ucho, jakie dźwięki do niego dochodzą. Poczuj całą głowę, całą twarz, tył głowy, potylicę, miejsce, gdzie głowa łączy się z szyją. Poczuj całą swoją szyję i gardło. I co tam się dzieje? Jaka jest jego wilgotność? Może jest suche, może coś cię tam drapie, może coś zatyka. Cokolwiek tam jest, to jest tak, jak być powinno. I jeśli pojawiają się jakieś myśli, uwagi, opowieści, krytyka, to mówisz do nich: dziękuję, nie jesteście mi teraz potrzebne. I przenosisz całą uwagę na to, co dzieje się w twoim gardle. Czujesz punkt u nasady gardła i przesuwasz uwagę w stronę klatki piersiowej, w stronę twojego serca. Czujesz całą klatkę piersiową. Przenieś uwagę na prawe ramię, na prawy łokieć, nadgarstek, prawą dłoń. Poczuj tę dłoń. Czego ona dotyka? Jak czujesz wewnętrzną stronę dłoni i zewnętrzną stronę dłoni? Poczuj kciuka od nasady do paznokcia, drugi palec, trzeci palec, czwarty, piąty. Poczuj wszystkie opuszki palców prawej dłoni. Poczuj temperaturę prawej dłoni, jej ciężar, objętość. I przesuń uwagę na lewą dłoń, na wewnętrzną stronę lewej dłoni, na wszystkie palce, paznokcie, opuszki palców, na skórę zewnętrznej strony dłoni. Poczuj nadgarstek. Co tam czujesz? Może coś cię uwiera? Może jest jakiś nacisk, jakiś ciężar? Cokolwiek tam jest, jest tak, jak być powinno. I teraz przesuwasz uwagę w górę ramienia. Czujesz łokieć, lewy bark, lewą pachę i przenosisz uwagę w stronę klatki piersiowej, do serca.
Poczuj, usłysz, jak ono bije. Albo bądź ze swoją uwagą właśnie w tym miejscu, tam, gdzie jest Twoje serce. Teraz poczuj brzuch, wsłuchaj się w jego pracę. Może są tam jakieś napięcia, jakieś drżenia, może nawet jakiś bulgot, może coś niewygodnego, a może jest totalny spokój. Cokolwiek tam jest, jest tak, jak być powinno. Jest właściwe. Zwróć uwagę na punkt w środku ciała, poniżej Twojego pępka. Co tam czujesz? Czy jest ciepło? Czy jest tam rozluźnienie, czy napięcie? Zwróć uwagę na to miejsce, na energetyczne centrum Twojego ciała. Poczuj cały obszar miednicy. Prawe biodro, prawy pośladek, kontakt z siedziskiem krzesła, prawe udo, prawe kolano, łydkę, kostkę i stopę dotykającą podłogi. Poczuj, jaki jest obszar kontaktu. Poczuj wszystkie palce, piętę, objętość Twojej stopy i jej ciężar. I przenieś uwagę na lewą stopę. Poczuj kontakt Twojej stopy z podłogą. Poczuj piętę, podeszwę i palce. Przenieś uwagę na lewą kostkę, lewą łydkę, lewe kolano. Wsłuchaj się w to, co tam się dzieje. Poczuj lewe udo, lewy pośladek, jego nacisk na siedzisko krzesła. Poczuj lewe biodro. I znowu punkt poniżej pępka, w środku ciała. Poczuj obydwie nogi jednocześnie, cały tułów, obydwa ramiona, głowę. Poczuj całe Twoje ciało siedzące na krześle, oddychające, zakotwiczone w świecie materii, będące tu i teraz. Z tym wszystkim, co do ciała dochodzi, z impulsami, ze zmianami temperatury, z ciężarem, z napięciem, z rozluźnieniem, z lekkością. Poczuj, jak Twoje ciało dopasowało się do krzesła. Krzesło zostało po to zrobione, żeby wspierać ciało, żeby mu było wygodnie.
Poczuj tę wygodę, to bezpieczeństwo, to bycie tu i teraz w Twoim ciele, które jest częścią materialnego świata, materialnego, nieskończonego wszechświata, który jest również w Tobie. I jako jego część masz prawo, wolno Ci chcieć, mieć, wyrażać ochotę na to, co akurat może sprawić Ci przyjemność, na jakiś drobny podarunek, prezent, niespodziankę, coś, co sprawiłoby Ci wielką przyjemność. I Ty wiesz, co to jest. I siedzisz tutaj z zamkniętymi oczami, czując swoje ciało i czując cały wszechświat materii. Możesz się z nim w ten sposób komunikować. I poczuj, poczuj teraz, że na Twoich kolanach leży pakunek, paczuszka owinięta wstążką. Czujesz ciężar tego pakunku, tego podarunku. Czujesz, że Twoje dłonie dotykają tej paczuszki czy tej paczki. Czujesz fakturę papieru, czujesz fakturę wstążki. Czujesz, że to coś, o czym od dawna myślisz, czego pragniesz, jest tutaj, w tej paczce. Albo jest w niej deklaracja, bilet, klucz, które do niego prowadzą, do tego podarunku. Masz ten podarunek już tutaj, tu, u ciebie, w świecie materialnym, w ciele. Czujesz, że to coś, ten przedmiot jest twój, należy do ciebie. Wszechświat usłyszał twoje pragnienie. Jeżeli ono w tobie się zrodziło, to znaczy, że ono istnieje, że już jest tu i teraz. Poczuj, jak rozpakowujesz tą paczkę. Otwierasz i widzisz, że jest tutaj ten podarunek, ten przedmiot. I to wywołuje w tobie wielką radość, poczucie zadowolenia, spełnienia, szczęścia.
To wszystko jest wizualizacją. Wizualizacją tego, co jest możliwe. Ale jeśli potrafisz to sobie wyobrazić, zwizualizować, to znaczy, że to również jest możliwe w świecie materii, w świecie, do którego jesteś w tej chwili podłączona poprzez swoje ciało. Poczuj, że ten podarunek jest Twój, należy do Ciebie. Widzisz, jak on wygląda, jest dokładnie taki, jaki chciałaś, żeby był. Dotykasz go, czujesz wszystkimi zmysłami. To w tym zmysłowym kontakcie jest odpowiedź na pozwolenie sobie na to pragnienie, na to pragnienie, które zrealizowało się w tym podarunku. Podaruj go sobie. Poczuj go. Pozwól, żeby tutaj był, żeby był w Twoim materialnym świecie, blisko Twojego ciała, w Twojej przestrzeni, w Twoim osobistym wszechświecie. I posiedź sobie jeszcze kilka minut z tym uczuciem satysfakcji, spełnienia, posiadania tego, czego pragniesz. Niech Twoje ciało nasiąka tymi emocjami, tymi odczuciami. Bądź za to wdzięczna. To jest już Twoje. Należy do Ciebie. Dziękuję za dzisiejszą medytację i do zobaczenia.